Zapraszam Was serdecznie do testu kolorowych pianek do włosów. Będzie to pianka fioletowa i niebieska. Zobaczymy, jak wyjdzie i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszam.
Cześć potworki! W dzisiejszym odcinku zrobimy test Trendy Mousse z Venity. Są to kolorowe pianki do włosów. Kupiłam obie, fioletową i niebieską, za szesnaście złotych, czyli osiem za sztukę. Na początku wzięłam ręcznik oraz rozścieliłam go sobie tak, aby nie poplamił mi ubrania. Dodatkowo Angela, moja starsza siostra, wzięła reklamówkę i rozścieliła ją na ręczniku, żeby nie poplamił mi ubrania, tak na dodatkowe zabezpieczenie. Najpierw uczesała mi włosy i związała na dwa kucyki. Następnie wzięła fioletową piankę i za pomocą palców oraz szczoteczki do zębów, tak profesjonalnie, e, rozprowadziła ją do połowy końcówek e, na dwóch kucykach. Potem rozpuściła je, rozczesała i wyrównała szczoteczką do zębów, e, tak żeby było równo. E, na koniec rozprowadziła niebieską piankę, e, po to, żeby powstało takie mini ombre. Gdy niebieska pianka została dobrze rozprowadzona, przytrzymałam ją jakieś tak do piętnastu minut, no i następnie spłukałam.
A więc tak wyglądają moje włosy po pofarbowaniu tymi piankami. Tutaj kolor na tym aparacie nie wygląda tak, jak w rzeczywistości jest. On jest jaśniejszy przede wszystkim. Tutaj macie tak gdzieś tak od tutaj fioletowe, a tu takie końcówki granatowe, to to chociaż bardziej chyba troszeczkę widać. No i w sumie jest ok, zobaczymy, jak będzie się to trzymało. Już raz umyłam włosy i na razie jest spoko. Ja codziennie myję włosy, więc nie sądzę, żeby to się długo trzymało, ale mam nadzieję, że będzie się to trzymać jak najdłużej. Może uda mi się namówić mamę, żebym zrobiła to prawdziwą farbą, bo naprawdę dobrze czuję. Ja mam zawsze takie włosy, że tutaj mam jaśniejszy blond, a tu mam ciemniejszy blond i to wygląda tak nie za bardzo. A te końcówki zakrywają ten mój właśnie ciemniejszy blond, więc fajnie to wygląda. I chciałabym, żeby mama mi pozwoliła to pofarbować y, prawdziwą farbą. Fajnie by było, ale zobaczymy. No oczywiście gorąco Was zapraszam do subskrybowania, kom- komentowania, łapek w górę i dobrze Was ubywa, Was już jest, no już, no nie za dużo, ale też zawsze dobrze, pięćdziesiąt pięć subskrybentów. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej. Dobijmy do stu subskrybentów, <laughs> naprawdę, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Zrobię za tej okazji jakiś challenge czy coś w tym stylu. I mam nadzieję, że to się uda. Oczywiście wszystkie to róbcie te komentarze, łapki w górę i tak dalej, bo to bardzo, bardzo motywuje do dalszego działania. I przepraszam Was, że teraz nie nagrywam tak co tydzień jak kiedyś, tylko co dwa tygodnie. No to na pewno się zmieni, bo teraz już się zaczynają w końcu wakacje i to się na bank zmieni.
Bo wtedy nie miałam czasu, musiałam bardzo, bardzo uważać na matmę, bo ja za matmy, z matmy nie jestem jakaś bardzo, bardzo dobra i musiałam uważać, żeby po prostu, no, żeby zdać tą matmę, ale miałam jeden dwa zero cztery średnią teraz z tym sprawdzianem całorocznym, bo dostałam trzy minus ze sprawdzianu całorocznego po raz pierwszy w życiu. Zawsze dostawałam jedynki, ale spięłam się, spięłam dupę i udało się. Mam średnią dwa zero cztery, jestem bardzo szczęśliwa, że się udało. Teraz ym, koniec, w końcu udało mi się zdać to piękne liceum, pierwszą klasę liceum. Mam nadzieję, że tam dalej będzie coraz lepiej. Od drugiej klasy zaczynają się rozszerzenia. Będzie to rozszerzenie i z polskiego, i z historii. Z polskiego to nie będzie tak źle, mi się wydaje, ale z historii, no sądzę, że naprawdę będzie dużo z tej historii, ale mam nadzieję, że dam radę. No to w każdym bądź razie do zobaczenia.